Jak trener ocenia dzisiejsze spotkanie? Chyba możemy mówić, że pechowo zremisowaliśmy.
No, ciężko nawet mówić, czy pechowo, czy nie pechowo, bo kurczę, mamy naliczymy 6-7 sytuacji, my nie możemy trafić po prostu ten prostokąt. No, czy to będzie z metra, czy to będzie z 10, czy to będzie z 15 metrów, no nie możemy. No, czy w pierwszej połowie chyba z 4, a w drugiej 3 czy 4 sytuacje, no. Nie strzelamy takich sytuacji, grając z takim zespołem, bo Gryf mnie dzisiaj nie zaskoczył. No niestety, zdecydowanie byliśmy lepszym zespołem, no ale co z tego? No, znowu punkty poszły na nosa. Wszyscy wygrywają z dołu, także ta droga do utrzymania będzie wydłużyła nam się.
Jak trener oceni występ Filipowicza, ten młody zawodnik z drużyny trenera Janisa, który całkiem chyba fajnie się zaprezentował dzisiaj?
Tak, w tygodniu pracował z nami. Fajnie wypadł z sparingu z Hutnikiem Stołczyn. Dostał się szansę, no bo tak naprawdę to też nie ma kim grać. No. Niestety no, to nasza ławka się trochę skurczyła. Widoczny brak Marka Zajewicza, która to powiem głośno, wyraźnie, nie ma lidera w tym zespole. Jest dużo młodych chłopaków, którzy mają jakiś tam potencjał, ale ciągle coś brakuje temu zespołowi. No, brakuje takiego egzekutora, który by wziął na siebie, w odpowiednim momencie doszedł do tej bramki i strzelił bramkę, tak? Nie mamy takiego chłopa i czy to mecz był z Kartuzami, gdzie mieliśmy dwie, trzy sytuacje, bo byłeś na meczu, czy teraz? No nie ma egzekutora, nie wiem, coś się zacięło. A na treningu cały czas ćwiczymy ten element, uderzamy w tą bramkę, uderzamy wiele razy i tu ciągle, ciągle coś czegoś brakuje. No, mecz to nie trening, no i to taka jest prawda.
Już w najbliższy wtorek gramy z Błękitnymi Seria. Czy w składzie zobaczymy Kamila Bieńka, który jednak w ostatnich spotkaniach zagrał poniżej pewnego poziomu?
Ciężko powiedzieć, naprawdę, nie wiem co mam powiedzieć. No kurczę, jak nie idzie, to nie idzie. Jest jakiś kryzys, może mentalny tego chłopa, nie wiem, no wyobrażony na cały świat, a no gra piach, no totalny piach. No jeden z najstarszych zawodników, a ma problemy z przyjęciem piłki. Nie wiem, czy depresja jakaś w wyniku. No nigdy nie był jakiś wielkim zawodnikiem, nadrabiał zawsze swoim charakterem, tak, wolą walki, zaangażowaniem, a nam teraz mu tego brakuje. No przychodzi taki okres w życiu piłkarza, że ma się słabszy ten okres i teraz może Kamil ma taki słabszy. No, aczkolwiek no nie ma co go skreślać, bo mamy na taką, tak, no nie mamy tak kadry silnej, że można sobie zrezygnować z tego i z tego. No, trzeba się zmobilizować, zostało jeszcze 6 kolejek i no i walka jest o utrzymanie. No, był spokój, teraz się zaczęła robić nerwówka.
No, ciężko cokolwiek po takim meczu powiedzieć, gdy mieliśmy szansę wygrać i to nie jedną, a kilkoma bramkami.
No mieliśmy ze 3-4 sytuacje, które powinna paść bramka. Ale na pewno pogoda nie sprzyjała dzisiaj. Ciężki mecz, dużo walki, ale na pewno charakter pokazaliśmy w tym meczu.
Możemy być chyba zadowoleni, jeżeli można po takim meczu mówić o zadowoleniu. Zadowoleni z tego, że wreszcie zagraliśmy na zero z tyłu.
Tak, oczywiście. Dzisiaj obrona bardzo super zagrała. Piecia bardzo pewnie w bramce był. No i jest czego się cieszyć.